A naszym kolejnym gościem jest profesor Stanisław Mazur, rektor Uniwersy- Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Rozmawialiśmy o tym bezpieczeństwie, na straży którego stoją policjanci, a teraz chciałem trochę o bezpieczeństwie ekonomicznym i tych ludzi, którzy przyjeżdżają, i mieszkańców, którzy pomagają. E, Rozmawialiśmy z panem sekretarzem, że ta pomoc jest coraz mniejsza, co oznacza, że, że te zasoby finansowe, które mieliśmy gdzieś tam na kontach, może na czarną godzinę dla siebie, wydaliśmy już na, na obywateli Ukrainy, którzy przyjechali w tym pierwszym momencie. Czy jeszcze pan uważa, że jesteśmy w stanie, w stanie pomagać, że stać nas na to po prostu?
Wydaje mi się, że to jest fundamentalne, to trzeba docenić niesłychany odruch serca Krakowian. To jest rzecz, która chyba nie miała miejsca w historii. Tyle dobra, serdeczności, ale też materialnego wsparcia spowodowało, że po tych dziesięciu dniach to się wyczerpuje. Wyczerpują się trochę emocje, wyczerpują się zasoby, ale to jest naturalny moment, w którym władza publiczna, państwo powinno w znacząco bardziej stanowczy, systemowy sposób pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Ja jestem przekonany, że w wielu domach pojawiają się takie rozmowy. To znaczy, czemu my mamy płacić, skoro a, paliwo po siedem złotych, raty kredytów wzrosły o kilkaset złotych, przecież no, nawet polskim rodzinom jest z każdym dniem coraz trudniej.
Z pewnością tak jest i to ciągle, pomimo tej trudności, o których mówi pan redaktor, widzimy ciągle jednak konsekwentne wspieranie uchodźców z Ukrainy.
Tak, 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 absolutnie tak.
Aczkolwiek wyczerp...
Myślę, że my sobie zabieramy po to, żeby dać, dać tym ludziom.
Dokładnie, to jest ta polska gościnność tutaj w całej rozciągłości się pojawiła, aczkolwiek skala wyzwań, bo w istocie rzeczy mamy do czynienia z kataklizmem, bo oznacza, że nasza zdolność indywidualna radzenia sobie i pomagania się wyczerpuje.
A nie mam wątpliwości, że tak jest.
Po to mamy wspólnotę, po to mamy państwo, żeby w tej chwili postawić bardzo jasne pytanie, jak państwo może naszą aktywność, aktywność, emocje wesprzeć i oczekujemy bardzo stanowczego działania, o ile to działanie widzimy w sposób skoordynowany prowadzone na poziomie władz samorządu. Kraków wydaje się być świetnym tego przykładem, to zdaje mi się, że ciągle bardzo wiele jest do zrobienia po stronie administracji rządowej i rządu.
No właśnie, ja cały czas czekam na komunikat, w którym ktoś powie, że przeznacza duże pieniądze na pomoc uchodźcom, to znaczy na taką pomoc humanitarną, bo na razie mam takie poczucie, że polityka społeczna wobec uchodźców to jest polityka społeczna, w której zwykły obywatel jest zaangażowany.
To jest bardzo ciekawa uwaga. Ona pokazuje, że w istocie rzeczy przez lata budowano w Polsce przekonanie o braku kapitału społecznego. Ta wielki zryw pokazuje, że to była po prostu nieprawda, że to była iluzja.
To jest nieprawda.
Przy czym w tego typu kryzysach mamy naturalną sekwencję działań. Emocje społeczne w pewnym momencie potrzebują być wsparte interwencją władzy publicznej, a potem mądrym, systemowym myśleniem od przyszłości. W momencie, momencie obecnie ja nie widzę ani tego pomostu, ani myślenia o tym, co się ma zdarzyć z tą wielką populacją ludzi, którzy przyjechała do Krakowa za miesiąc, dwa, trzy, bo w tej chwili nasze myślenie powinno z tych bardzo ważnych emocji kierować się w stronę myślenia takiego, jak zbudować, jak obmyślić to miasto na nowo, jak wkomponować tych ludzi w miasto i jak zapewnić materialne podstawy ich egzystencji.
Ale czy to znaczy, że może państwo nie ma pieniędzy dla tych ludzi? Ja panu profesorowi opowiem historię sprzed kilkunastu lat. Przygotowywałem materiał o repatriantach z Kazachstanu, którzy byli już w Polsce no, kilka lat.
Tych ludzi nie było wcale bardzo dużo i nagle trafiłem na rodzinę, która powinna być zapiekowana przez polskie państwo. Ludzie przyjechali ze stepów z Kazachstanu, kochają ten kraj i słyszę kobietę, która mówi, że, że faktycznie przez rok było dobrze, ale potem musiała sprzedawać puszki, czy tam takie, no puszki po prostu, takie już zużyte, żeby mieć na leki dla, dla męża. Jak sobie próbuję wyobrazić, jak chcemy zabezpieczyć ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, w, i to mówimy o setkach tysięcy Ukraińców, w połączeniu z tą historią repatriantów z Kazachstanu, jestem przerażony.
Wie pan, to pokazuje coś, co nazwałbym słabością państwa. Państwo jest wspólnotą, która ma nam pomagać wtedy, kiedy my indywidualnie sobie nie radzimy. I sytuacja, w której teraz mamy do czynienia, jest absolutnie taką sytuacją. Mądrość państwa polega na tym, że mamy sprawne instytucje i szybkość działania, ale zarazem mamy wyobraźnię, która pozwala nam ten problem, to wyzwanie przekuć w pewien zasób rozwojowy. Jest rzeczą oczywistą. Te setki tysięcy ludzi, którzy zostają w Krakowie, my szacujemy, że w ciągu tych ostatnich kilkunastu dni grupa około osiemdziesięciu sześciu tysięcy Ukraińców została tutaj i chce zostać.
Chcę zostać, czyli miasto będzie miało sto tysięcy więcej ludzi, a mówimy o dwóch tygodniach wojny, przecież a i nie wygląda na to, że ona się jutro skończy.
Tak sądzimy. Tak sądzimy i to jest oczywiste, że z perspektywy takiej rzeszy ludzi, tego typu problemów, miasto przy nawet niezwykle sprawnej koordynacji tego problemu samo nie rozwiąże. Trzeba zbudować z jednej strony silne wsparcie ze strony państwa, ale z drugiej to też wymaga pewnego konsensusu wszystkich znaczących środowisk w mieście i obmyślenia Krakowa trochę na nowo. W istocie rzeczy Kraków nigdy nie miał takiej sytuacji, w której tak duża grupa ludzi zmieni strukturę tego miasta. Myślenie powinno polegać na tym, państwo ma w tej chwili zapewnić pewne pomostowe wsparcie, ale w istocie rzeczy myślmy o tym, co się zdarzy za tydzień, za dwa, za miesiąc i traktujmy tych ludzi jako wielką szansę i czynnik rozwojowy naszego miasta.
A pana zdaniem stać nas na to, żeby tym ludziom odpowiedzialnie, cały czas używam tego słowa w wielu wywiadach z prezydentem Andrzejem Dudą, w sobotę też, też go o to pytałem, czy my jesteśmy w stanie odpowiedzialnie tym ludziom powiedzieć, tak, możecie zostać w Polsce, bo będzie tu dla was praca, bo będzie tu dla waszych dzieci żłobek, przedszkole albo szkoła, bo będziecie tu mieć mieszkanie.
I, i, i ja wierzę, że tak. I wierzę, że to jest nasza moralna powinność, ale to jest nasz interes, żeby tych ludzi tutaj zatrzymać.
Ale ilu?
Ja sądzę, że w Krakowie grupa, o której mówimy około stu tysięcy, jest grupą, którą można byłoby wkomponować w strukturę miasta i w życie gospodarcze miasta. Pozwolę sobie jeden przykład przywołać, który pokazuje, jaka siła tkwi w tym mieście. Wczoraj czy przedwczoraj obmyśliliśmy pomysł, co zrobić z młodymi Ukraińcami z różnych uczelni, którzy przyjeżdżają tutaj. I zaczęliśmy myśleć, trzeba im dać pracę, ale w jaki sposób, skoro nie ma podstaw prawnych, nie ma specustawy, uczelnie nie bardzo wiedzą, jak im pomagać. Rozmawialiśmy z dużym biznesem międzynarodowym, który mówi, to my damy trzysta czterysta płatnych staży, trzy i pół tysiąca na dziewięć miesięcy. To jest mikroprzykład, ale on pokazuje, że zintegrowanie różnych okoliczności, różnych sił, różnych środowisk powoduje, że tego typu sytuacje da się wykreować. Da się wykreować sytuację, w której pomagamy tym ludziom, przy czym pomagamy w sposób mądry, bo to jest pomoc, która jest długookresowa, buduje podstawy gospodarcze, uczy przedsiębiorczości tych ludzi. Tak, wierzę, że my w Krakowie byśmy sobie z tym poradzili.
Ten trzeci sektor jest niesamowity, bo mówimy Ten wolontariat, dzisiaj cały, cały dzień myślę o tej młodej dziewczynie, która jest takim symbolem tych wszystkich ludzi, którzy zostawiają, zostawiają swoje domy i, i biegną na dworzec, żeby pomagać drugiemu człowiekowi, prawda? To, to jakby mówiliśmy dużo o, o organizacjach pozarządowych, mówi się od czasu do czasu o wielkich akcjach. Tak naprawdę czeka nas chyba największa akcja pomocowa w, w historii i, i to ona nie będzie trwała na pewno miesiąc czy dwa.
Czy te gesty, które obserwujemy również na uczelni, w każdym miejscu w Krakowie, budzą, nie wiem, wywołują drżenie głosu, budzą emocje, ale tak trzeba na to reagować. Ale to, co jest bardzo istotne, to pomyślenie jak o tych problemach, o, czy o tych wyzwaniach, które są przed nami. Te istotne wyzwania różnego rodzaju, geograficzne, społeczne, materialne, kulturowe czy gospodarcze się pojawią tak naprawdę jako istotne wyzwanie za dwa czy trzy tygodnie. W tej chwili my jesteśmy ciągle w emocjach, ciągle jakby to chęć pomagania humanitarnego dominuje i absolutnie to trzeba robić, to jest niezbędne, ale też trzeba domagać się od państwa wsparcia w tych działaniach, ale zarazem miasto, elity miasta powinny myśleć o tym, jak to miasto na nowo obmyślić i urządzić w perspektywie no pewnie tych osiemdziesięciu do stu tysięcy osób, które będą chciały tutaj pozostać.